Siemaneczko, widzowie, witam was już w kolejnym odcinku. Pewnie się spodziewaliście, że to będzie z Steal a Pet, a nie, nie, nie. Nie jestem razem ze Steal a Pet. A uwaga, uwaga, to jest z nowej gry, czyli, czyli po prostu w tej grze chodzi o to, że, znaczy to jest gra, w której y, to jest yy, taka, coś takiego jakby Pet Simulator, ale on inaczej trochę działa. To nie jest do końca Pet Simulator, patrzcie. Tu mamy takie miecze i tymi mieczami bijemy takie jakby siłowe, coś takiego, takie mięśnie po prostu. I ja sobie tutaj trochę grałem w tą gierkę, więc trochę już mam odblokowane, ale po prostu trzeba niszczyć, no i o, mam gift. Są też czasami gifty, ok. Ja mam też enchanty różne. Okej, mamy gifty. I co będzie w tym? Uwaga, jakaś dobra książka. O, nie. Mm, nie ma nic dobrego. Tu mam upgrade'y też. O, mam dwieście pięćdziesiąt. Upgrade co to znaczy? Nie. Może to? Co to jest? O, Hoverboard, widzowie, to się przydaje. To się mega przyda. Ja chciałem mieć Hoverboarda. To się, widzowie, przyda. Dobrze, że to teraz odblokowałem. Później to by było jeszcze bardziej gorzej. Dobra, widzę, mam obecnie tylko tyle. Mój najlepszy pet to nie jest jakiś taki dobry, mam cztery sześćdziesiąt. Możemy sobie zawalczyć, możemy spróbować zawalczyć z... Z tym powinienem wygrać. O, z tym, z tym, z trójką. Z trójką na spokojnie wygrywam. Więc... Dobra. S. S. Na S. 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 O nie. No i z tym nie mam szans. Przy tym zawsze odpadam. Kurde. Ale trochę mam, widzowie, przy tym szansę. Prawdę mówiąc. Tak ty, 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 ale jakieś mam. A jak to działa? A! Poczekajcie, widzowie. Okej.
Czyli to może zostać na apka. A, dobra, myślę, że to trzeba jakoś, nie wiem. A co to jest Dash Roll? Słuchajcie, widzowie. Bo dopiero dzisiaj gram w tę grę. Więc tak średnio trochę ogarniam jeszcze ją, ale to na pewno będę chciał zdobyć, bo to chyba, że szybciej chyba ten. Nie wiem, dobrze nie znam z angielskiego. Dobra, o, o możemy zniszczyć tą skrzynkę. No, więc widzowie, w skrócie tak. Będzie, może będzie nowa seria, prawdziwe, yy, będzie jakaś seria, może będzie kilka, nie wiem, może zrobię coś takiego prawdziwe, coś takiego jak prawdziwe życie, ale na ten moment jeszcze nic nie mówię, ale może coś takiego powstać. Okej. Więc mm, jest obecnie daily, no gdzie prawie codziennie, nie wiem o której godzinie, bo różnie to się wstawia, ale mm, jakby są odcinki. Dzisiaj właśnie wstawiam odcinek z tej gry. Zobaczcie, widzowie, tam już nawet nie mam szans się jeszcze z takimi petami. Dobra, idziemy sobie tu. Hopa, dobra. Ile tu petów trzeba otworzyć? dziesięć jeszcze, okej. Otwieramy, widzowie. Szary. Golden! I na więcej już mi nie stać. Stać mi tylko jeszcze na jedno. Ostatnie jajko, widzowie, zostało. Patrzcie, jak to leci. Więc w sumie, widzowie, mm, trochę powiem wam, widzowie, tak. Po prostu z Steal a Pet chyba będę przestawał nagrywać, bo po prostu czuję, że to wam się trochę tak za bardzo nie przyjęło. I też bardziej popularniejsze jest e, Brain, mm, Steal a Brainrot, który się na pewno pojawi. Miał dzisiaj się pojawić, ale no trochę problemy były z tym, że jakby, no nie wiem, nie wiedziałem coś tam zrobić, więc jutro się pojawi na pewno. O, no i najgorsze teraz arena. Patrz, pyk, pyk. No jak ja mam tego typa pokonać, powiedzcie mi. On bije po tyle K P. Ja mogę zbić trzy hity max. Czyli to jest bardzo mało. Szukam skrzyni. O, dziesięć razy. Dobra, skrzynia. I będę miał y, upgrade. I sobie weźmiemy na upgrade jako to. O nie, jeszcze dziesięć. Jeszcze dziesięć. trzydzieści. Dostał za game.
Okej. Dobrze, i ostatni. Dobra, jest git. Serio jeszcze pięć? O, będzie jakiś event, więc może z tego eventu też coś nagram na jutro. Zobaczymy, jak wam się wybije, jak wybije się ta gra ogółem. Okej, i teraz co to znaczy ta? Ło! Ej, chyba trochę szybciej jest, nie wiem, widzowie, ale czuję, że trochę może być szybciej. Okej. Teraz tak. Patrzcie, tu mam takie coś. Tutaj jest takie coś, więc nie wiem do końca, o co chodzi. Jak będziecie wiedzieć, o co chodzi w tym, to możecie mi napisać, bo ja tutaj do końca nie kumam. E, tutaj jest coś takiego, to na razie nie. Teleporting chyba będę chciał i ek, co to jest? Upgrade, ek, mm, okej. Może nie wiem, o co chodzi w tym, ale okej. Uznajemy, że jest to okej. Prawie będę miał zaraz sześćset tysięcy tego. Dobra, mam sześćset tysięcy, więc próbujemy podjąć się aż tego robota. Ej, skąd ja mam? A, bo ja wcześniej przewalczyłem, no tak. Oj, widzowie. Jak teraz dzisiaj spróbuję dropnąć jakiegoś... Spróbujemy dzisiaj, spróbuję dzisiaj przejść całą gierkę. Co jest grane? Słuchajcie, widzowie, w tle. O. Dobra, widzowie, przepraszam was, ale nie wiem, nie, dobra, nie zauważyłem czegoś. Mm, I ogółem tak, bym chciał powiedzieć, że te daily, no, no planuję, że po prostu włączyć się tutaj jakby, no mówiłem właśnie, że chcę tutaj jakby, pff, jakby tam to powiedzieć. Dobrze, chciałbym tutaj jakby, o, cię panie. No po prostu, no po prostu chciałbym jakieś, nie wiem, nowe serie, coś takiego bym chciał popróbować. Dobra. Teraz tylko wystarczy wygrać trzy razy bez aren, ale to widzowie, już to, to, to już w następnym odcinku zobaczycie pewnie, jak już przejdę to wszystko. Ale tak, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję tam na dole. I widzimy się w następnym odcineczku.